Dzisiaj chciałem wam zrobić niespodziankę, pokazując wam świeżo złapanego Popplio. Jeżeli nie widzieliście mojego shortsa, to wbijajcie. Jest tam pokazane, jak zdobyliśmy, znaczy, jak przepraszałem, że nie zobaczyliście, jak zdobyłem Squirtla i Ledybę. No, jeszcze mam tutaj Jigglypuff do złapania. Dobrze. Oby się złapało za pierwszym razem, chociaż użyjemy jagódki, tej jagódki, bo ona daje więcej cukierków z Pokemona. No, i pomyślałem, że byłoby bardzo fajnie, byśmy w końcu jakiegoś ewoluowali, chociaż to aż tak wcześnie może nie być. Więc ja mu będę dawał teraz to, żeby się nie ruszał łaskawie. Dobra, proszę złap się, proszę złap się, proszę, proszę. No weź, no chłopie, złap się. Chociaż to jest może baba, nie wiem. Sprawdzimy. Jeżeli chcecie, żebyśmy sprawdzili, to właśnie w tym momencie zostawcie łapkę w górę. O, złapaliśmy już 10 Pokemonów. To 3 razy. Może być jakaś fajna nagroda na pewno. Może być fajna nagroda. Dobra, przeklikamy typa, bo ja i tak nic nie rozumiem. Specjal. Tak, jest! I tam było łapanie Pokemona, widzieliście? I Pokebole. Dobra, najpierw pozbieram Pokebole. I łapiemy Pokebola. A Mele Mele Adventure, dobra. Rattata! Nasz pierwszy Rattata! A nie. Najpierw Nana Berry. Lol. Nie ruszaj się, ludziu. Dobra. I teraz raz, dwa, trzy. Złapię się. Już trzy berries to help catch Pokemonów. Dobra, mamy dwa zadania zrobione. Trzy zadania zrobione. Coś z tego będzie, na pewno. Ale dlaczego w Pokedexie mamy Rattatę zwykłego? Dobra, nie wnikam. Ważne, żeby odebrać te zadania. I możliwe, że będzie też łapanie Pokemona, a ja bardzo lubię, bo trzeba czekać normalnie godzinę. Chociaż nie mówię, mam dwa incense, więc może jeszcze włączymy w tym odcinku. I było więcej tych zadań. Jest! Łapanie Pokemona! Dobra. Pokemon EPR, dobra. Sprawdzimy, jak to się robi, ale najpierw łapmy tego Pokemona. Okej, przecież kliknąłem, złap się, nie? Dobra, tak to zrobię. Yungoos! No już mamy Yungusa, nie powiem. Myślałem nad czymś lepszym. Okej, mamy aż ile? 153 Pokebole. No, nie musimy się martwić, że na moim koncie prywatnym mam 6. Będę sobie rzucać tym. Dobra, ale koniec żartów. Teraz musi się złapać. Raz, dwa, trzy. Dobra, złapał się.
Yangus was catch. Catch 30 normal type Pokémonów. To trochę zajmie. Nie mówię. Ok, mam Yangusa. Doktorka przeklikam. Dam X i zobaczmy, czy jest jakieś zadanie. No nie no, musimy najpierw przeklikać tego doktorka. Za każdym razem. Żeby wiedzieć, czy jest jakieś zadanie. Jeju. O, było takie zadanie? Tak. Musimy to zrobić. Musimy. O, mamy jedno zadanie zrobione, to zrobimy to zadanie i musimy to wbić na tym albo na kolejnym odcinku, żeby mieć Charizarda! Tak wcześnie. Dobra, pierwsza naklejka. Będziemy mieć i do tego, to dostaniemy bardzo fajne rzeczy. Okej, dobra. Najpierw musimy 10 razy ulepszyć jakiegoś Pokemona. Chociaż najpierw to ja może wezmę tego free boxa. 4 Pokebole, no po co by w sumie. Ale zawsze się przydadzą w późniejszych częściach. Dobra, bierzemy i to było Pokemony. I kogo by tu ulepszyć? No za dużo to my nie mamy. Ale postaramy się poulepszać. Ledyba Candy. Okej, raz ulepszymy to. Z 10 na 18. Wielka przepaść. Okej, teraz i Charmandera. Chociaż nie, na Charmandera to zbieram na Charmeleona. Jeszcze nie mówiłem. Skąd? Aha, czyli jednak mieliśmy Jigglypuffa. Hitmonchana może ulepszymy, bo to jest największa ewolucja. Okej, power up. 5 razy! Ej! To jest 5 razy. To, ej, a to nie było 10 na pewno? Co to było? Aż lagowało system. Dobra, ile to było razy? 5 razy, dobra! Postaram się to zrobić i już skończyć ten odcinek, bo trochę to my już tu jesteśmy, chociaż może pewnie krótko, ale no. Jak na pierwszą serię, przepraszam, drugą serię, ale któryś tam odcinek z tej serii wystarczyłoby. Dobra, teraz jeszcze Squirtla, bo Squirtla na pewno nie ewoluujemy. I jest! Mamy to zadanie! Teraz trzeba tylko raz użyć łapanie, więc odpalimy incense. I sobie chciałbym to szybko zrobić. Dobra. Nie to. Nie stracicie tego tak jak w następnym odcinku, bo następny odcinek będzie za niedługo. Więc jeszcze będzie incense. Poziom 6 mam? O, no teraz wyleciało.
Mamy revive, Pokebole! Dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Tylko teraz jakiś Pokémon, proszę szybko. Ej, to jest Tepig? Tak, to jest Tepig. To jest Tepig! A to jest Litten, to jest Tuful. O, dobra, mamy! Cottonee! To jest Cottonee! Proszę mocny! 153, no nie powiem, słaby. A musimy to dać, ale bym zawalił. Dobra. Dobra, złap się, złap się, złap się. Ja tak trzymam te palce, żeby się złapało. Dwa? Tak, dwa. Trzy! Jest! Mamy to zadanie! Mamy! Mamy! Mamy Charizarda! No, sobie trzeba go najpierw złapać, więc ja bym nie był taki pewny. Ale użyję wszelkich środków, żeby nam było lepiej. I teraz łapiemy tego Charizarda w Great Ball! Tak będziemy łapać w Great Ball! Tak, Charizard Mega Energy Premium Battle Pass i tak, to będzie Charizard! Charizard, mówiłem! I Great Ball. Kurde. Dobra, łapałem. Ale on na pewno wyleci, to nie jest taki łatwy typek. Co? On się złapał! Jakim cudem? Dobra. Wiem, że tak obiecałem, ale zrobię coś, co wam się na pewno spodoba. Ale to na następnym odcinku już, dobra. Dobra, nie będę przesadzał. Mega ewolucję zrobię. Okej, to zapraszam do następnego odcinka. Pa i się!